Dzień dobry, moi drodzy. Na jakim etapie znalazł się polski futbol, że spotkanie z Litwą ma nam udzielać odpowiedzi na liczne pytania? Że spotkanie z Litwą, nie ze Słowacją, nie z Czechami, ale z Litwą ma nam pokazać po prostu miejsce w szeregu. Ma nam uzmysłowić, gdzie my tak naprawdę znaleźliśmy się jako reprezentacja Polski. Podczas ostatniego zgrupowania dostaliśmy kilka pozytywnych sygnałów. Podczas ostatniego sparingu z Nową Zelandią trochę te nasze pozytywne nastroje zostały ostudzone. No i teraz podchodzimy do meczu z Litwą, czyli do takiego meczu, do takiego rywala, który zwykle był dla nas po prostu chłopcem do bicia. Jeśli graliśmy z Litwą, to wcześniej człowiek podchodził do takich spotkań jako do takich meczów, w których po prostu musisz się wystrzelać. Grasz z Litwą, czyli wychodzisz po to, żeby wrzucić 4 sztuki i przygotować się na kolejnego rywala. A teraz my podchodzimy do tego spotkania trochę jak do takiego meczu, który ma nam po prostu wyznaczyć drogę albo odpowiedzieć w zasadzie na pytanie, na jakiej my jesteśmy drodze. Kurczę, jakie to są czasy, jeśli chodzi o polski futbol, że w ogóle takie dyskusje się odbywają i moje oczekiwania w stosunku do meczu z Litwą nie były takie, żebyśmy my nagle zagrali piękny futbol. To jest takie hasło, które często pojawia się w dyskusjach na temat reprezentacji Polski. Czy nas stać na to, żebyśmy grali pięknie? Ja tego kompletnie nie oczekuję. Dla mnie hasło pod tytułem piękny futbol to dzisiaj w kontekście reprezentacji Polski jest populizm, banał, slogan, jakiś taki dziwny wytrych. Ja chciałbym, żeby reprezentacja Polski nie grała pięknie, tylko żeby reprezentacja Polski miała jasno określoną tożsamość i żeby reprezentacja Polski grała po prostu w sposób niepiękny, ale konsekwentny. Żebyśmy my jako kibice reprezentacji wiedzieli, jak ta reprezentacja ma grać i żeby ta reprezentacja w takim graniu po prostu była konsekwentna. To nie są duże wymagania. Powiedziałbym, że to są wymagania dość niskie, ale biorąc pod uwagę, gdzie my się znaleźliśmy jako reprezentacja Polski, gdzie spotkanie z Litwą jest tak wielkim znakiem zapytania, no to niestety takie mamy czasy, że nie mam po prostu zbyt wielkich wymagań.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
I pewnie wielu z Was teraz się zdziwi, że nagrywam komentarz po rywalizacji z Litwą, po tym no jakże ważnym meczu i meczu wygranym 2-0, meczu, który odblokował Sebastiana Szymańskiego, meczu, w którym Robert Lewandowski strzelił gola. Że ja nagrywam odcinek po takim spotkaniu, w takim nastroju, bez jakiegoś wielkiego optymizmu, ale powiem wam szczerze, że nie potrafię mimo wszystko być optymistą, bo tutaj już nie chodzi tylko o to, jak reprezentacja Polski spisała się podczas tego zgrupowania. Wygrywamy kolejne mecze, to jest oczywiście bardzo ważne dla początku pracy Jana Urbana. Tylko ten mój pesymistyczny nastrój nie wynika z tego nawet, jak gra reprezentacja Polski, tylko po prostu ja patrzę na tę reprezentację i widzę, że świat nam po prostu odjechał, jeśli chodzi o futbol, jeśli chodzi po prostu o zasoby, którymi dysponujemy. Patrzymy, słuchajcie, dzisiaj na reprezentację i widzimy na przykład overbooking na pozycji tego gościa, który ma atakować z lewej strony. Czy to jest wahadło, czy to jest skrzydło, czy podwieszony napastnik, jak zwał, tam tak zwał. Tam mamy wielu piłkarzy do dyspozycji. Tam mamy Zalewskiego, tam mamy Skórasia, który fajnie wykorzystał to zgrupowanie. Skóraś jest plusem tego zgrupowania. Nie powiem, że jest wielkim wygranym, ale raczej wygranym niż przegranym.
Takie 6,5 na 10 myślę, że minimum to jest taka nota, na którą Michał Skóraś zasłużył i jak najbardziej zasłużył na to, żeby po pierwsze otrzymywać kolejne powołania, a po drugie, że jak wróci do dyspozycji Nikola Zalewski i będzie do dyspozycji Kuba Kamiński, to żeby Skóraś podnosił się z ławki w drugiej połowie, nie w 88 minucie, tylko w 65. Myślę, że to jest naprawdę duży kapitał, który zgromadził Michał Skóraś. Więc jeśli chodzi o tę pozycję po lewej stronie, mamy naprawdę sporo opcji. Jest Zalewski, jest Kamiński, jest Skóraś, jest Grosicki, który wszedł w końcówce, jest Oskar Pietuszewski. I generalnie wydaje mi się, że w kolejnych latach nie będziemy mieli wielkiego kłopotu po prostu z tą pozycją. Po pierwsze dlatego, że mamy tam młodych piłkarzy, poza Grosikiem. Po drugie dlatego, że generalnie prawonożnego skrzydłowego da się wyprodukować. Tylko my, słuchajcie, przy tym bardzo bogatym obsadzeniu tego lewego skrzydła, czy piłkarza, który może występować powiedzmy w tym środowisku, to trochę nam brakuje gościa, który dałby coś takiego, ale z przeciwległej strony. Tak podchodziłem też do tego zgrupowania, że liczyłem na to, że nie, że pojawi nam się po prostu jakiś kolejny Rodrigo, czyli piłkarz, który najlepiej czuje się z lewej strony, ale wystawisz go z prawej, to znajdziesz sobie miejsce. Ale po prostu miałem taką nadzieję, że pojawi się jakaś alternatywa dla Matiego Casha, żeby reprezentacja Polski nie wyglądała tylko tak, że my możemy po prostu konstruować fajne akcje lewą stroną, bo tam jest jeszcze Kuba Kiwior, który zwłaszcza kapitalnie w tym meczu wyglądał na początku drugiej połowy, kiedy poczuł po prostu wiatr w żaglach, zaczął wjeżdżać właśnie na połowę rywali, zaczął naprawdę fantastycznie wyglądać, jeśli chodzi o konstruowanie akcji i miał znacznie większy spokój, inteligencję i taką też momentami pauzę z piłką przy nodze, niż na przykład Bartek Slisz. Kuba Kiwior właśnie jako jeden ze stoperów z piłką przy nodze spisywał się tutaj znakomicie i w ogóle w tę drugą połowę wszedł świetnie, bo ta druga połowa rozpoczęła się od akcji Kuby Kiwiora, która mogła zakończyć się bramką samobójczą Litwinów. Ja tutaj skaczę po tematach, ale będę oczywiście wracał do tego głównego wątku. Dlatego miałem taką nadzieję, że kurczę, że wreszcie nastąpi taki okres eksplozji Sebastiana Szymańskiego. Czy możemy powiedzieć po tym zgrupowaniu, że nastąpiła eksplozja piłkarza Fenerbahce? Oczywiście, że nie. Bo ten poprzedni mecz w wykonaniu Sebastiana po prostu był poniżej oczekiwań. Ale tutaj wreszcie Sebastian Szymański zagrał spotkanie nie z jednym wykrzyknikiem, ale z kilkoma wykrzyknikami. Zacznijmy od bramki olimpijskiej, czyli od tego gola z rzutu rożnego. W Hiszpanii na takie gole mówi się, że to jest po prostu gol olimpijski. Oczywiście to jest bramka, która od razu obiegnie media społecznościowe, która będzie kręciła wyświetlenia na rolkach i tak dalej. Tylko tacy piłkarze jak Sebastian Szymański takie gole, jak bezpośrednia bramka z rzutu rożnego, powinni traktować w kategorii bonusu. To znaczy super, że złożyło się tak wiele rzeczy w obrębie tej akcji, że Litwini popełnili błędy, że bramkarz Litwy popełnił błąd w tej sytuacji, że ta piłka wpadła. To jest taki gol, którym rzeczywiście będziesz mógł się chwalić znajomym, dzieciom po latach. Jak najbardziej tak, ale zmierzam cały czas do meritum. Taki gol zawsze powinien być bonusem, Do szerokiego repertuaru Sebastiana Szymańskiego, który Sebastian pokazuje w klubach od wielu, wielu lat i przede wszystkim, słuchajcie, w kontekście Sebastiana Szymańskiego, który stał się twarzą tego zwycięstwa, to, co mnie uderzało w karierze reprezentacyjnej tego piłkarza, to fakt, że on przez lata w reprezentacji trochę tak funkcjonował na uboczu, że trudno było znaleźć kontekst na dłuższą metę, bo były pojedyncze mecze, ale kontekst na dłuższą metę, w którym Sebastian byłby w stanie po prostu błyszczeć. I to było, słuchajcie, uderzające o tyle, że Seba do tej pory jednak w kilku kontekstach w drużynach klubowych naprawdę dawał radę. Czy to w Rosji, czy to w Legii, czy to w Feyenoordzie, czy to w Turcji. No kurczę, to są naprawdę bardzo różne środowiska, bardzo różne konteksty, a on za każdym razem potrafił się odnaleźć, wkomponować i nawet być gwiazdą właśnie tych zespołów. I potem przyjeżdżał na reprezentację i człowiek, kurczę, tego nie rozumiał, że dlaczego z Sebastianem Szymańskim zawsze tak jest, że wykona super pracę w defensywie na boisku, bo on jest bardzo sumienny. To jest piłkarz nieprawdopodobnie sumienny. W ogóle rzadko tak jest, słuchajcie, że piłkarz o takim wyszkoleniu technicznym jak Sebastian Szymański, to nie jest oczywiście poziom Zielka, ale dość wysoki poziom wyszkolenia technicznego, jak na polskiego zawodnika, no to wręcz bardzo, bardzo wysoki, żeby tacy zawodnicy, którzy no, byli szkoleni po prostu jako takie perełki, żeby oni dawali tak wiele w defensywie. I w ogóle ten mecz rozpoczął się niepokojąco dla reprezentacji Polski, ale dla Sebastiana Szymańskiego rozpoczął się dobrze. Bo nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, ale dwie pierwsze minuty, dwa odbiory Sebastiana Szymańskiego. On w tym meczu wykonał tytaniczną robotę w grze bez piłki. I chciałem bardzo wyraźnie to zaakcentować. Nie znam w tym momencie jeszcze liczby skoków pressingowych reprezentantów Polski, ale jestem w 100% przekonany, że Sebastian był tutaj absolutnym liderem. Ale Sebastian Szymański oprócz tego zaliczył kapitalną asystę do Roberta Lewandowskiego. Świetne oczywiście wejście Lewandowskiego, takie naprawdę wejście klasowego napadziora, ale on też fantastycznie zachował się przed samą wrzutką, także jeśli chodzi o pojedynek z litewskim obrońcą. Ale poza tym stworzył sytuację Kubie Kamińskiemu także w pierwszej połowie, kiedy Kuba zaimponował timingiem, jeśli chodzi o wyjście na wolne pole. Absolutnie nawet nie otarł się o spalonego, no ale później nie pomógł sobie tym ostatnim, nazwijmy to, kontaktem z piłką, prawdopodobnie nie było tam faulu, choć powtórki nie dały takiej stuprocentowej, jednoznacznej odpowiedzi. Ale była też taka sytuacja, słuchajcie, w drugiej połowie, kiedy Sebastian Szymański stworzył bardzo podobną sytuację Kamińskiemu i wtedy oczywiście spalony był wyraźny, ale to też pokazało, że to miał być taki znak rozpoznawczy reprezentacji Polski, bo wspomniałem wam, słuchajcie, we wstępie, że dla mnie istotne było to, żebyśmy my w tych kolejnych meczach Jana Urbana, a próbka jest niewielka, bo to tylko 4 spotkania, żebyśmy dostawali odpowiedzi, jak ta reprezentacja ma grać. I wydaje mi się, że te próbki, które tutaj widzieliśmy, tego zgrania pomiędzy Szymańskim a Kamińskim, to jest mniej więcej to, na czym zależało Janowi Urbanowi. Bo Lewandowski w tym meczu, pierwsza połowa bardzo słaba w jego wykonaniu, ale Lewandowski w tym meczu często szukał sobie miejsca gdzieś poza polem karnym. Ja tak, słuchajcie, oglądając występ Roberta Lewandowskiego, nie wiem, do 60 minuty, zastanawiałem się, ile on ma kontaktów z piłką w polu karnym, bo raczej było tego bardzo, bardzo niewiele. I miał kłopot, żeby odnaleźć się w tym meczu. Plus jeszcze Litwini bardzo skutecznie uprzykrzali mu życie, bardzo agresywnie go atakując. Ale Sebastian Szymański odnajdował się w tym całym kontekście bardzo dobrze. I słuchajcie, tak mówiąc wprost, to gdyby Szymański zakończył ten mecz z hat-trickiem asyst, to raczej nikt nie powinien być zdziwiony, bo była asysta do lewego, była w cudzysłowie mówiąc asysta do Kuby Kamińskiego, jeszcze jedno dogranie do Przemysława Wiśniewskiego, kiedy krótko rozegraliśmy rzut rożny i Sebastian Szymański powiedzmy z narożnika pola karnego posłał takie bardzo ostre, cięte dośrodkowanie w kierunku Wiśniewskiego i tam zabrakło bardzo niewiele. Tak więc Sebastian jest absolutnie twarzą tego zwycięstwa. Jest piłkarzem, który powiedziałbym, że zaliczył kompletny występ. Kompletny, dlatego że zgadzała się i ofensywa, i defensywa. I trzeba bardzo wyraźnie to zaakcentować, że trenerzy, kibice na pewno docenią tego gola olimpijskiego, kibice docenią te otwierające podania w wykonaniu piłkarza Fenerbahce, ale myślę, że trenerzy w sztabie docenią też to, ile krwi, potu i łez Szymański zostawił także na boisku, bo bez tego myślę, że byłoby trudno o zwycięstwo, bo to spotkanie, słuchajcie, było średnie w wykonaniu reprezentacji polskiej, jeśli chodzi o taką kulturę gry, obraz gry. Ta pierwsza połowa, ona była naprawdę siermiężna i ja patrząc na tę reprezentację, nie widzę drużyny, która jest tak jakby całkowicie chaotyczna, jeśli chodzi o plan na mecz. Absolutnie nie. Ja ten plan widzę. Nam nie zależy na tym, żeby długo utrzymywać się przy piłce, żeby to był atak pozycyjny, tylko raczej, żeby to była taka gra wertykalna, na jeden kontakt. Pach, Robert Lewandowski schodzi, wyciąga obrońcę, Sebastian Szymański dostaje piłkę, albo Piotrek Zieliński, tak jak wcześniej, wbiega Kuba Kamiński, albo Michał Skóraś, albo próbujemy tworzyć przewagę z lewej strony po to, żeby później poszukać Matiego Casha w kierunku dalszego słupka. Są pewne schematy w tej reprezentacji, które są powtarzalne. Ja szczerze mówiąc mam taką nadzieję, że jak najczęściej będziemy korzystali z Kuby Kiwiora w aspekcie rozegrania, bo on pod tym kątem jest fenomenalny jak na polskich piłkarzy. Naprawdę, to nie są zbyt mocne słowa. Nie mówię fenomenalny w skali Europy, aczkolwiek w skali Europy też jest bardzo dobry, ale jak na standardy reprezentacji Polski, ten gość przy wyprowadzeniu piłki, jeśli będzie w odpowiedniej formie, naprawdę może być genialny. I w drugiej połowie to się dało zauważyć, ale kurczę, nie ma we mnie, jak pewnie zauważacie, jakiejś takiej niesamowicie pozytywnej energii po tym meczu, bo jednak pamiętam też to, jak wyglądała ta pierwsza połowa. I pierwsza połowa to szczerze mówiąc wyglądała trochę jak taka reprezentacja w takiej fazie nawet nie przejściowej, tylko mocno schyłkowej, takiej półemerytalnej. A skoro jesteśmy przy emeryturze, to oczywiście przypominam Wam, że u partnera mojego kanału, czyli w platformie inwestycyjnej XTB, możecie założyć IKE, a także IKZE, po to, żeby odpowiednio gospodarować swoimi pieniędzmi z myślą oczywiście o przyszłości. Wszystkie szczegóły związane z kodem Tomek, a także poradniki dla początkującego inwestora znajdziecie oczywiście w linku, który znajduje się w opisie. Oczywiście przypominam, że najistotniejsze jest to, żeby podchodzić do tego odpowiedzialnie, z głową, ponieważ inwestowanie jest ryzykowne. I przede wszystkim dziękuję Wam za wysłuchanie także tej reklamy. Dzięki takim współpracom na moim kanale mogą pojawiać się takie materiały jak te, które zobaczycie w ciągu kilku dni. Między innymi bardzo długi wywiad z Adrianem Siemieńcem. Taki wywiad, o którym żona pana Adriana, czyli pani Sandra, powiedziała, że chyba takiego wywiadu jeszcze nie było, więc z góry zapraszam. Dzięki takim współpracom taki content też jest możliwy. Tak więc raz jeszcze wielkie dzięki i wracamy do reprezentacji. I w tej pierwszej połowie, słuchajcie, najbardziej brakowało mi przede wszystkim takiego pomyślunku momentami. Pomyślunku, staranności, kontroli, pauzy.
Takiego utrzymania przy piłce po to, żeby na moment przynajmniej wybić Litwinów z rytmu. Bo ja nie jestem, słuchajcie, zwolennikiem sterylnego posiadania piłki. Nie jestem zwolennikiem tego, żeby tak grać od jednego skrzydła do drugiego, bo po pierwsze my tego nie potrafimy robić, bo jesteśmy zbyt nerwowi, bo wtedy stajemy się chaotyczni, bo w momencie, kiedy na przykład Piotrek Zieliński czy Bartek Slisz nie mają opcji rozegrania, wycofują piłkę na przykład do obrońców i przy jakimś lekkim presie zaczynają pojawiać się pewne kłopoty, zaczynają pojawiać się pewne nerwy. No niestety tak wygląda reprezentacja Polski. Nas nie stać na to, żeby długo utrzymywać się przy piłce, ponieważ my po prostu tego zwyczajnie nie potrafimy robić. Żeby dłużej utrzymywać się przy piłce, my potrzebujemy też szóstki, która byłaby w stanie zapewnić nam taką ogładę w graniu. I niestety to jest problem tego zgrupowania, że największymi przegranymi są chyba defensywni pomocnicy, nazwijmy to. Dlatego, że w koncepcji Jana Urbana defensywny pomocnik to nie jest człowiek tylko od destrukcji. Defensywny pomocnik ma być defensywnym pomocnikiem z nazwy, a w zasadzie bardziej z ustawienia. W koncepcji Jana Urbana, czyli trenera o takiej charakterystyce, wydaje mi się i mam nadzieję, że będzie okazja, żeby szerzej o tym też porozmawiać, defensywny pomocnik to ma być też jeden z głęboko ukrytych rozgrywających. I u nas głęboko ukrytym rozgrywającym jest Kuba Kiwior, a niestety nie okazał się takim być ani Kuba Piotrowski, ani Bartek Slisz, który jeszcze w taki bardzo głupi, nie chcę powiedzieć niepotrzebny, no bo wiadomo, że niepotrzebny, ale w głupi sposób po prostu wykartkował się z kolejnego meczu z Holandią. No bo słuchajcie, Kuba Piotrowski zagrał tak słabo w sparingu z Nową Zelandią, że przegrał miejsce. I sama decyzja Jana Urbana, że na niego nie postawił, też o tym świadczyła. I tak naprawdę można powiedzieć, że ogół środowiska piłkarskiego w Polsce uznał, dobra, Slisz wygrał rywalizację, bo tak naprawdę de facto Piotrowski ją przegrał. Tylko problem polega na tym, że Slisz też zagrał poniżej oczekiwań i jeszcze się wykartkował. Wykartkował się w kuriozalnej sytuacji, kiedy zaliczył, podkreślę, głupią stratę, następnie wpadł w delikatny poślizg i musiał ratować się faulem. I tracimy z meczu z Holandią dwóch gości, którzy przed startem meczu z Litwą wydawali się być absolutnymi pewniakami do gry właśnie w rywalizacji z Holandią. No bo nie ma powodu, żeby odstawić Wiśniewskiego. To nie jest żadne wotum nieufności w stosunku do Ziółkowskiego, bo jestem mega fanem Ziółkowskiego. Ale Wiśniewski grał w reprezentacji tak, że trudno było go odstawić. I my w tym momencie będziemy zmuszeni do tego, żeby odstawić Wiśniewskiego, a także Slisza, ale też Slisz nie pomógł sobie po prostu poziomem tego występu. Ja myślę, że on też jest tego świadomy, że stać go na dużo lepsze granie i tego mi najbardziej brakowało, szczerze mówiąc, w tej pierwszej połowie. Wspomniałem o ogładzie, wspomniałem o takiej kulturze gry, o takim spokoju, pauzie. Kurczę, brakowało mi po prostu takiej równowagi. Brakuje mi w reprezentacji Polski, słuchajcie, środkowego pomocnika, tego defensywnego pomocnika z nazwy, który zapewniłby nam równowagę. Bo my nie możemy cały czas, kurczę, tak się miotać. Dobra, Piotrowski ostatnie słabe mecze zagrał kilka miesięcy temu, to dajmy Piotrowskiego, nie sprawdził się, dobra, to dajemy Slisza. Slisz, kurczę, też poniżej oczekiwań, dobra, to kto teraz? Radek Murawski? Nie, Radek Murawski skontuzjowany. I tak będziemy się miotać, bo Oyedele ma problemy w Strasburgu. Kurczę, jak ja patrzę, słuchajcie, dzisiaj na to, kto potencjalnie byłby w stanie dać równowagę i spokój reprezentacji Polski na pozycji defensywnego pomocnika, to uważam, że jest to Kuba Kiwior, przy czym od razu dodam, że w życiu bym go nie wystawił na tej pozycji, skoro nie gra na tej pozycji w klubie.
W jakim my się w ogóle położeniu znaleźliśmy, że tak jak przez lata wracała ta dyskusja, kto będzie kolejnym Glikiem, to teraz wraca, kto będzie kolejnym Krychowiakiem. Choć ostatnie lata Krychowiaka w reprezentacji były znacznie poniżej oczekiwań i chyba każdy jest tego świadomy, to jednak brakuje nam kogoś, kto po prostu byłby w stanie zapewnić pewną równowagę. A jeśli brakuje nam równowagi, to Piotrek Zieliński też gra poniżej swoich oczekiwań w pierwszej połowie, bo druga już była zdecydowanie lepsza. Ale mam takie wrażenie, słuchajcie, że w pierwszej połowie brakowało nam po prostu tego elementarnego aspektu, który często wraca w kontekście reprezentacji, jakim jest pewność siebie. I jak reprezentacja na początku drugiej połowy poczuła, jakiego ma rozgrywającego z tyłu w postaci Kiwiora, że ten Kiwior się nie boi inicjatywy, że ten Kiwior nie boi się odpowiedzialności, wejścia bardzo głęboko, wręcz na pozycję momentami ofensywnego pomocnika albo w linię z napastnikami, to nagle inni dookoła też rosną, bo widzą, że mają gościa, który może być taką ostoją, że w razie czego oddaj mu piłkę, on nie spanikuje, bo on jest po prostu piłkarzem przez wielkie P. W taki sposób możemy określać Kubę Kiwiora jak na reprezentację Polski. Zresztą no, kwoty na rynku i sam transfer do FC Porto też o tym świadczy, ale tu nie o to chodzi, bo często tak bywa w reprezentacji, że przynależność klubowa tak naprawdę niczego nam nie mówi, ale moim zdaniem po tych dwóch naszych obrońcach bardzo widać ten transfer. Kurczę, bardzo widać ten transfer. Bo kolejny bardzo udany występ zanotował Jan Bednarek. I znów pewnie ktoś powie, to tylko Litwa. Ale mnóstwo interwencji Bednarek znowu zaliczył w tym meczu bardzo potrzebnych. I to są takie interwencje, że człowiek patrzy, dobra, wybił główką, zameldował się, wyskoczył ze strefy, elementarz środkowego obrońcy. Tylko wiecie, czym się różni ten Bednarek od, nie wiem, Bednarka sprzed kilku lat? Że ten Bednarek się, kurczę, nie obcina. Że ten Bednarek jest pewny, że ten Bednarek jak wyskakuje do główki, to tę główkę wygrywa, że ten Bednarek jak się melduje, to się melduje z wykrzyknikiem, że ten Bednarek jak ma wygrać pojedynek, to wygrywa ten pojedynek, podkreślę po raz kolejny, z wykrzyknikiem. Dla mnie Jan Bednarek jest jednym z największych wygranych reprezentacji Polski ostatnich kilku miesięcy i będę to podkreślał ze zgrupowania na zgrupowanie, ponieważ uważam, że przy tych wszystkich wątkach, które pojawiają się wokół kadry, typu kto będzie szóstką, kto zastąpi Wiśniewskiego, co dalej, właśnie nie wiem, przed tym meczem z Sebastianem Szymańskim, teraz Szymański będzie miał chwilę spokoju, ten Bednarek gra dobrze albo bardzo dobrze ostatnio, ale jest w tle, bo przestał być tematem. Ale fakt, że przestał być tematem, też jest sukcesem, bo jaką on miał łatkę wcześniej. I chcę to bardzo wyraźnie zaakcentować. Kolejny bardzo udany występ właśnie obrońcy FC Porto w reprezentacji. Wydaje mi się, że trzeba to wyraźnie podkreślać. Więc powiem wam szczerze, że ja patrząc na tę reprezentację, widzę plan, widzę rękę trenera, widzę, że ta reprezentacja stara się odróżniać od tej reprezentacji poprzedniej. Widzę pewne pozytywne okresy. Aczkolwiek ostatnie zgrupowanie oceniam bardziej pozytywnie niż to. To znaczy ostatnie zgrupowanie kończyłem w zdecydowanie lepszym nastroju niż to. Tutaj trudno jest być mi jakimś wielkim optymistą. Wyniki oczywiście robią swoje, a wyniki są potrzebne do budowania pewności siebie i to każdy powie. No przecież to, co z nami robiła Mołdawia, to ta Mołdawia nas mentalnie zdegradowała. A trudno mówić o jakichś aspektach sportowych i taktycznych, jeśli ty mentalnie jesteś na dnie i warto o tym pamiętać, bo to nie jest banał. Więc pod tym względem oczywiście jest dobrze, ale kurczę, trudno jest mi być optymistą, słuchajcie, patrząc na przyszłość reprezentacji Polski.
Bo widzę po prostu straszne braki. Co będzie z reprezentacją po odejściu Roberta Lewandowskiego? Nie mam pojęcia. Już w pierwszej połowie trochę wyglądaliśmy tak, jakbyśmy grali trochę bez Roberta Lewandowskiego, bo naprawdę bardzo niewiele wynikało z jego gry. Druga znacznie, znacznie lepsza. Efektowny gol, do tego bardzo ładna piętka przy zgraniu właśnie do Matiego Casha i Lewy po prostu zaczął wyglądać lepiej. Jemu też ten gol po prostu pomógł i dało się to zauważyć. Ale wiecie co? Tak jak widzę w tym momencie te zachwyty nad reprezentacją U21, bo ona gra bardzo fajnie, bo trener Brzęczek wykonuje naprawdę super robotę, bo narodziła się bardzo duża perełka w postaci Oskara Pietuszewskiego i to potencjalnie naprawdę może być talent generacyjny w reprezentacji Polski, ale to jest na razie talent. To jest na razie talent. Czy to będzie wielki piłkarz? Tego nie wiemy, ale to, co mnie, słuchajcie, najbardziej uderza w reprezentacji, pomimo, albo inaczej, to, co mnie najbardziej uderza obecnie w polskim futbolu, najwyżej wyjdę na zrzędę, najwyżej wyjdę na jakiegoś urzędowego pesymistę. Ale jak ja patrzę na tę reprezentację U21, to widzę rękę trenera, który wykonuje naprawdę kawał dobrej roboty, gdzie, podkreślam po raz kolejny, dziwiłem się, że Polski Związek Piłki Nożnej wziął Jerzego Brzęczka, ponieważ uważałem, że w ten sposób Polski Związek Piłki Nożnej po prostu trochę ratuje tego trenera, ale on go uratował, a trener się wybronił. Trzeba być uczciwym. Nie rozumiałem samej decyzji o postawieniu na Brzęczka, być może pojawi się wkrótce coś o U21, ale Brzęczek się broni. Trzeba być sprawiedliwym w tej ocenie. Ja staram się być obiektywny właśnie i sprawiedliwy. I mam świadomość, że są perełki. Jest Pietuszewski, Reguła w Zagłębiu. To jest też takie nazwisko do zapamiętania. Że gdzieś za oceanem, kto wie, czy nie rodzi się albo nie narodzi się za jakiś czas Wiktor Bogacz właśnie jako ten napastnik, który pomoże w reprezentacji. Że powolutku do dorosłej piłki wkracza Faberski, po którym też widać ewidentnie coś ekstra. Ale wiecie co? Ja poza Pietuszewskim nie widzę w tym momencie wokół reprezentacji Polski takich piłkarzy, którzy byliby w stanie wprowadzić nas na taki naprawdę inny level. Że wpuszczasz gościa do reprezentacji i ten gość po prostu zachowuje spokój i pokazuje taką klasę piłkarską, taką czyściutką klasę piłkarską, jaką pokazuje na przykład Kiwior w momencie rozegrania. Bo nawet jak widzę, słuchajcie, czasami tych piłkarzy, którzy wnoszą mnóstwo takiej pozytywnej energii, świeżości, też jakości do grania, jak Kuba Kamiński, jak Michał Skóraś, czasami jest tam trochę po prostu chaosu, takiego nerwowego grania. Nawet to, jak Kuba Kamiński przyjął sobie tę piłkę po podaniu Sebastiana Szymańskiego, no nie wypracował sobie z takim pełnym spokojem, chłodną głową pozycji po prostu do wyjścia sam na sam, żeby pyknąć tę piłkę obok litewskiego bramkarza i dać nam spokój. Nie widzę czegoś takiego i szczerze mówiąc, uważam, że mamy bardzo wielu ciekawych piłkarzy takiej klasy średniej, takich piłkarzy, którzy przy dobrych wiatrach mogą skończyć naprawdę spoko klubie. Mówię tu o Kamińskim. Widzę, że Skóraś naprawdę fajnie wrócił do tej reprezentacji, ale wciąż Nie oszukujmy się, to jest taka klasa średnia europejska. I też na tym bezpośrednim zapleczu reprezentacji, biorąc pod uwagę dorosłą reprezentację rezerwowych plus U21, ja widzę perełki Ziółkowskiego, Faberskiego, Ojedele, Pietuszewskiego i tak dalej. Takich zawodników, którzy naprawdę mogą wnieść do tej reprezentacji bardzo dużo, ale moim zdaniem to nie jest taka liczba zawodników, żebyśmy my obecnie, patrząc ogólnie na polski futbol, mogli pomyśleć sobie, o kurczę, rośnie super pokolenie. Nie rośnie super pokolenie. Moim zdaniem rośnie kilku bardzo fajnych piłkarzy w niezłym, takim sobie, solidnym pokoleniu. Zobaczymy, co będzie z Potulskim z Mainz. Ale podkreślam po raz kolejny. Ja, słuchajcie, patrząc na to, że mecz z Litwą po prostu staje się dla nas takim wyznacznikiem, takim punktem odniesienia, gdzie jest reprezentacja Polski. I jak patrzę na pierwszą połowę w takim meczu, gdzie czasami nam brakuje po prostu takiego spokoju, takiej stricte klasy piłkarskiej, bo słuchajcie, dla mnie klasa piłkarska to jest pokazanie jakości z chłodną głową przy takim pełnym spokoju. Ja w ten sposób definiuję klasę piłkarską, że ty się pojawiasz na boisku w trudnym momencie, pokazujesz jakość piłkarską, technikę, przegląd pola i tak dalej, ale przy takim pełnym spokoju, że popatrzy na ciebie taki Litwin i pomyśli sobie, o kurczę, to jest piłkarz. I nie mam po tym meczu takiego przekonania, że Litwini, oglądając wielu naszych reprezentantów, mieli takie poczucie, że tu przyjechała po prostu jedenastka, która jest na totalnie innym levelu. Przy kilku piłkarzach tak, ale patrząc ogólnie, patrząc na tych reprezentantów tak one by one, oceniając jednego po drugim, to myślę, że to nie był, wiecie, jakiś szok dla Litwinów, co to za piłkarze przyjechali. Moim zdaniem pomiędzy Litwą a Polską powinna być znacznie większa różnica niż to, co zobaczyliśmy tutaj. 2-0, okej, jesteśmy bliżej awansu, spoko. Nie będę tutaj, wiecie, w tym momencie wpadał w jakieś pogrzebowe nastroje czy w jakiś bardzo smutny ton. Ale po prostu jestem bardzo ostrożny i jak czasami widzę te wszystkie zachwyty właśnie wokół polskiego futbolu a propos tego, co się dzieje w kontekście paru perełek, ja uważam, najwyżej będę złym prorokiem, ale uważam, że tego jest wciąż bardzo mało. Że selekcjoner i selekcjonerzy w zasadzie mają mega wąskie pole do wyboru. Po prostu. A na kilku pozycjach, jak pozycja defensywnego pomocnika, to aż uderza w oczy. To aż uderza w oczy, że nie jesteśmy w stanie po prostu zapewnić sobie takiego spokoju, żeby mieć kilku solidnych piłkarzy, nie mówię wybitnych, ale kilku solidnych piłkarzy po prostu do wyboru. Dlatego mówię, mam taką ulgę, że nie nagrywam tutaj, wiecie, odcinka w takim minorowym nastroju, jak po tych pamiętnych meczach z Mołdawią, Czechami za Fernando Santosa, ale kurczę, to była tylko Litwa. To była tylko Litwa. I ja wiem, że Litwa napędziła trochę strachu Holendrom, Finom i tak dalej, ale to była tylko Litwa, która parę lat temu była jednak zdecydowanie under.
Nie potrafię być optymistą, wybaczcie mi. Nie będę wieszczył tutaj jakiejś klęski i tak dalej, ale nie potrafię być optymistą, choć oczywiście doceniam wiele rzeczy w tej reprezentacji i doceniam to, że ta reprezentacja ma plan, że widać pewne schematy, że widać, jak ta reprezentacja ma grać. Tylko czasem po prostu strasznie brakuje tej jakości. Jakości, spokoju, pauzy, przeglądu pola, a jeśli tego brakuje, no to później nie będzie konsekwencji. No i tyle. Fajnie, że wygraliśmy. <laughs> Trzymajcie się, hej.